Cześć przyjaciele, nazywam się Izunia, a to jest Sunia. Mam 21 lat, niedawno zdałam na drugi rok matematyki na Uniwersytecie Warszawskim i ciężko pracuję, żeby utrzymać siebie i Sunię. Poza tym mam liczne zainteresowania. Lubię filozofię, języki obce, literaturę i podróże. Lubię też Sunię, nazywa się Pa, ma niecałe 2 lata i jest owczarkiem niemieckim z linii użytkowej. W filmach podzielę się z Wami moimi przemyśleniami i otaczającym mnie światem. Zapraszam do oglądania. W Hiszpanii chciałabym również nawiedzić Santiago de Compostela z jego katedrą zbudowaną na grobie świętego Jakuba Apostoła. Chodzi tu o Jakuba Większego, zwanego Starszym. Choć słyszałam, że w katedrze znajduje się również relikwiarz z głową świętego Jakuba Mniejszego, zwanego Młodszym. Katedra jest bajeczna, na co składa się m.in. romańskie wejście główne, barokowa fasada, późnogotycki krużganek. Nie sposób również pominąć ołtarza głównego ze słynną ogromną kadzielnicą Botafumeiro. W tym kontekście warto wspomnieć, że Botafumeiro nie tylko od zawsze służy do oddawania czci Bogu, lecz także w dawnych czasach pełniło funkcję bardziej prozaiczną. Wonne kadzidło neutralizowało potworny odór niemytych ciał pielgrzymów, którzy przybywali do Santiago z całego chrześcijańskiego świata i na przykład z powodu braku środków spali na chórze. Pielgrzymów spotyka się do tej pory. Wielu z nich przybywa do Santiago pieszo, licznymi szlakami, z których najbardziej znanym jest chyba Camino Francés, droga francuska. W Santiago jest wiele niezwykłych kościołów, klasztorów i placów, a także miejsc, nie tylko restauracji, w których można skosztować pysznych ryb i owoców morza. Mam nadzieję, że kiedyś tam zawitam.
Święty Klemens z Aleksandrii urodził się około 150 roku, a zmarł około 215 roku po Chrystusie. Ten filozof i teolog chrześcijański był mocno osadzony w platonizmie i neoplatonizmie, a także w tradycji, przekazie ustnym Kościoła katolickiego. Znany jest z tego, że polemizował z heretykami i postulował połączenie wiary i rozumu. Mnie zainteresowało m.in. to, że Klemensowi bliski był problem miłości nadprzyrodzonej. Według niego istotą miłości chrześcijańskiej jest wspólnota życia z Bogiem, realizująca się nade wszystko we wspólnocie życia z ludźmi. Mnie przypomina to słowa świętego Jana. Kto nie miłuje brata swego, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi. Dzieła Klemensa zawierają wiele cytatów z filozofów starożytnych i przyczyniły się do przyswojenia filozofii i kultury starożytnej przez pierwszych myślicieli chrześcijańskich. Warto podkreślić, że święty Klemens z Aleksandrii jest jednym z ojców Kościoła. Ojcowie Kościoła to wczesnochrześcijańscy teologowie, filozofowie i pisarze, którzy odegrali kluczową rolę w kształtowaniu doktryny i praktyki chrześcijańskiej w pierwszych wiekach naszej ery. Aha, starożytni, mówiąc o mieście, w którym urodził się i działał święty Klemens, stosowali wyrażenie Aleksandria przy Egipcie, a nie Aleksandria w Egipcie, bowiem pod względem prawno-administracyjnym nie stanowiła ona części Egiptu. Pokrzywa zwyczajna ma wiele właściwości leczniczych. Działa m.in. przeciwzapalnie, przeciwbakteryjnie i przeciwkrwotocznie. Można ją stosować w problemach z układem moczowym, a także w dolegliwościach reumatycznych i przy trądziku. Pokrzywa wspomaga trawienie, obniża poziom cukru we krwi i może pomóc w walce z alergią.
Ja piję napar z majowej pokrzywy, żeby uzupełnić ilość żelaza we krwi. Najpierw zbieram młode listki pokrzywy i suszę je w cieniu, potem długo przechowuję susz w słoikach, a następnie, najczęściej w lutym, piję napar. Herbatka z pokrzywy, poza tym, że jest zdrowa, bardzo mi smakuje i przywołuje wspomnienia wiosny. Chcę jeszcze dodać, że w tym roku pokrzywę zebrała dla mnie i ususzyła moja kochana mama. Bardzo jej za to dziękuję. Duży pies w mieście to prawdziwe wyzwanie. Powodem są przede wszystkim ludzie, zwierzęta i śmieci. Ludzie często jakby nie widzieli, że idę z psem i maszerują prosto na niego. I trzeba psa gwałtownie przekierować, bo oczywiście w przypadku kolizji to on, a przede wszystkim jego właściciel jest winny. Ponadto życie praktyczne pokazuje, że ludzie w Warszawie mogą być wszędzie. Potrafią spać nie tylko w krzakach, na terenach zielonych, gdzieś na uboczu, lecz także na ławkach przy alejkach, czy nawet w klombach pośród krzewów i kwiatów. Natomiast miejskie zwierzęta to często małe pieski bez kagańca, a nawet bez smyczy, które nie nauczone żadnej dyscypliny szczekają prowokująco na Sunię, a nawet podbiegają do niej. Oczywiście krew nie woda i Sunia w końcu reaguje i muszę nieźle się wysilać, żeby nie doszło do tragedii. Niestety raz Sunia była szybsza niż moja interwencja i leczenie pogryzionego przez nią Maltańczyka kosztowało mnie mniej więcej równowartość 3-miesięcznej opłaty za dom studencki. Śmiecie, a szczególnie potłuczone szkło, to kolejny rodzaj niebezpieczeństwa. Takiego szkła jest na chodnikach i różnych dróżkach, po których chodzimy, coraz więcej. I nie wydaje się, by ktoś je sprzątał. I jeszcze psie odchody. Nawet nie chce mi się o tym mówić. Ciągle trzeba uważać. Jednak w kontekście psów najbardziej przygnębiające jest to, że można odnieść wrażenie, iż we współczesnym mieście liczba czworonogów przewyższa liczbę dzieci. I to wściekłe oszykiwanie się psów, a nie radosne pokrzykiwanie dzieci, dominuje w przestrzeni miejskiej.
Niedawno przeczytałam Pamiętniki Sybiraka Edwarda Czapskiego. Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że Czapski urodził się na terenie dawnego Wielkiego Księstwa Litewskiego w 1819 roku i mógłby być ojcem Hipolita Korwin-Milewskiego, autora 70 lat wspomnień, dziadkiem Mieczysława Jałowieckiego, autora tomu Na skraju imperium i inne wspomnienia i pradziadkiem Jana Gawrońskiego, autora książki Moje wspomnienia 1892-1919. Pamiętniki Sybiraka nie są tak monumentalne i wszechstronne jak trzy wspomniane przed chwilą dzieła, ale niosą w sobie tę szczególną, osobistą i tragiczną nutę, która pozwala czytelnikowi utożsamić się z głównym bohaterem i jego losem. Całe życie Czapskiego naznaczone jest bowiem cierpieniem. Najpierw owe życie jest poszukiwaniem, niepewnością co do osobistego powołania, a następnie stopniowym traceniem tego, co jawi się jako własne. Czapski jest gorąco wierzącym katolikiem, człowiekiem racjonalnym, dosyć wykształconym i obytym w świecie. Oczywiście zawdzięcza to przede wszystkim swoim rodzicom oraz nauczycielom i wychowawcom. W tym kontekście warto wspomnieć, że jego matka zabrania mu żenić się z prawosławną, a papież Pius IX osobiście na indywidualnej audiencji odradza mu wstępowanie do stanu duchownego. Czapski kocha Boga, ojczyznę i rodzinę. Jego miłość do żony ma charakter heroiczny, choć żonę przedstawia jako anioła, jako stworzenie najdoskonalsze. Rzeczywista sytuacja Czapskiego jest taka, że żona ciągle choruje, część dzieci umiera, Rosjanie perfidnie go prześladują, a rodacy próbują wciągnąć do źle zorganizowanego powstania. W powstaniu styczniowym po prostu przytłacza brak pomysłu, ludzi, broni, a także jakaś chora atmosfera biorąca się z niebywałej egzaltacji i zwykłej głupoty.
Czapski, choć przeciwny akcji zbrojnej, ponosi konsekwencje jej klęski i trafia na Sybir. Tam, pomimo spadających nań ciosów, zachowuje równowagę, organizuje życie sobie i innym. Pracuje, studiuje i naucza. Pokazuje, że w strasznych warunkach zesłania, w niebezpieczeństwie od obcych i swoich, regularnie przytłaczany złymi nowinami katolik może zachować godność i obronić kulturę, człowieczeństwo w sobie i w swoim otoczeniu. W życiu Czapskiego godne pozazdroszczenia jest to, że bohater zawsze, nawet w najtrudniejszych okolicznościach, znajduje kogoś, na kogo może liczyć. Że jego żona robi wszystko, żeby nie być dla niego ciężarem. Że Czapski nigdy ostatecznie nie upada na duchu i pamięta, iż to Bóg jest Panem historii. Również historii indywidualnego człowieka. Serdecznie zachęcam do lektury. Drodzy przyjaciele, to wszystko, co chciałam Wam teraz opowiedzieć i pokazać. Mam nadzieję, że jest to dla Was nie tylko ciekawe, lecz także pożyteczne. Jeżeli odnieśliście jakąś korzyść z kontaktu ze mną i Sunią, to zapraszam do wspierania kanału na pomagam.pl. Link w opisie. Poza tym lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie i do następnego spotkania. Pa!